Coraz częściej słyszymy o drenażu limfatycznym, jak fantastycznie działa na uczucie ciężkich nóg, na zmęczenia po treningu, czy też ciężkiej pracy, a także przy pracy stojącej. Także przedstawiam Wam masażer uciskowy do nóg marki Medivon, który jednocześnie Wam w tych wszystkich aspektach pomoże i na co dzień będzie Waszym najlepszym przyjacielem, ponieważ możecie go tak naprawdę założyć, kiedy chcecie i zaplanować Wasz zabieg prosto w domu. Coraz częściej spotykamy się niestety z problemem ciężkich nóg. To wynika z tego, jaki mamy tryb pracy, często siedzący, stojący. Tak naprawdę każdy nie jest dobry, ponieważ na bieżąco trzeba zmieniać tę pozycję, poprawiać krążenie. I tutaj pojawia się kolejny problem, zły przepływ krwi. Co za tym idzie, pojawiają się obrzęki, właśnie czujemy uczucie ciężkości, nogi są zmęczone i jednocześnie przy ciężkich treningach musimy sobie dać uczucie relaksu. Także zarówno osoby, które na przykład chcą korzystać w ramach relaksu po pracy z masażu uciskowego, z drenażu limfatycznego, jak i typ sportowca, osoby, która na przykład ciężko trenuje, może skorzystać z jednego urządzenia, masażeru uciskowego marki Medivon. To jest urządzenie, z którego ja osobiście korzystam po wielu ciężkich, siłowych treningach. Daje mi to uczucie przede wszystkim niezwykłego relaksu, jednocześnie komfortu i wtedy po zdjęciu na przykład takiego masażera mamy wrażenie, że nogi są wysmuklone, ujędrnione, co za tym idzie, to wszystko, co tak naprawdę kumulowało się w naszych nogach, stres, zmęczenie, odpływa właśnie po użyciu tego masażera. I to jest właśnie moim zdaniem najlepsze rozwiązanie dla osób, które borykają się z bardzo intensywnymi, ciężkimi treningami, ciężkimi dniami w pracy, jednocześnie z takimi, które mają problemy z krążeniem i obrzękami. Korzystając na bieżąco i regularnie z takiego masażera, możecie naprawdę pozbyć się tego problemu raz na zawsze, a jednocześnie wracać do komfortu korzystania z takiego urządzenia i jednocześnie takiego zabiegu, ponieważ mamy funkcję podgrzania, mamy wbudowany timer, mamy masaż pneumatyczny, no i głównie jest to masażer do wykonywania drenażu limfatycznego. Także 4 poziomy intensywności Waszego masażu zapewnią Wam komfort przede wszystkim wyboru i możecie, co jest ważne, pracować na poszczególnej partii ciała albo na przykład przemiennie. Także wtedy poprawiamy na bieżąco krążenie i jednocześnie możemy poczuć takie naprawdę przyjemne grzanie. Więc moim zdaniem marka Medivon stworzyła genialne rozwiązanie dla osób, które, a tak naprawdę dla każdego, ponieważ my na bieżąco mamy intensywne dni pracy, mamy coraz więcej stresu, także go redukujemy jednocześnie. No i co jest bardzo ważne, poprawiamy krążenie i mamy uczucie relaksu. I znowu marka Medivon wyszła naprzeciw naszym oczekiwaniom, także mam nadzieję, że to urządzenie Wam się spodobało, a jednocześnie zaciekawiło, ponieważ tak naprawdę bardzo często trzeba się umawiać do specjalistów, czekać na swoją wizytę, a bardzo często o niej zapominamy albo po prostu przekładamy i te zabiegi nam się troszeczkę rozchodzą. A tutaj możecie wykonać ten masażer w zaciszu domowym, także naprawdę świetna opcja dla osób, które nie mają czasu, są zabiegane, a jednocześnie walczą z różnymi problemami, także warto korzystać z Medivonu, ponieważ ma przede wszystkim atesty, certyfikaty i jednocześnie jest to sprzęt medyczny, czyli sprawdzony. Także mam nadzieję, że dzisiejsza recenzja Wam się spodobała, a jednocześnie zaciekawiła i będziecie korzystać z takiego rodzaju rozwiązań w domu.